Witamy wszystkich miłych gości, babcie i dziadka na nasze uroczystości. Idziemy tu do was z nie lada kolendą, ciekawe tu rzeczy opowiadać będą.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Poprosimy naszą babcię, babciu z tajemniczą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu wiklinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę, całkiem nową, prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Święte Panie Jezu, dziadka każdego, daj mu szczęście, daj mu zdrowia, nie opuść żadnego.
Moja babciu, powiem ci na uszko, że cię bardzo kocham z całego serduszka. Życzę tobie, dziadku, szczęścia i radości, całusów od wnuków i dużo miłości. Czacza dla babci i dziadka.
Dwie rączka. W jedną stronę.
Dla babci czacze tańczymy na lodzie, dla babci tańczyć możemy i co dzień. Dla babci czacze nas oplata wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj sto lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochana babciu, żyj sto lat. Śpiewaj z nami głośno, cza, cza, Dla dziadka czaczy tańczymy na lodzie, dla dziadka tańczyć możemy i co dzień. Dla dziadka czaczy na sopla gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochany dziadku, żyj sto lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat, kochany dziadku, ale głośno śpiewamy. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Bioderkami kręcimy. Bo babcia z dziadkiem to nasze są skarby, malują uśmiech bez pędzla i farby. Dla nich czacze na soplach gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj sto lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat, kochana babciu, żyj sto lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Jeśli wam się podobało,
To napiszcie brawo!
Siadamy teraz na krzesełka sobie, bo mamy teraz